No cześć Wam, witam Was serdecznie. Dzisiaj pomówimy sobie o typach danych. W Pythonie posługujemy się danymi, czyli informacjami różnego typu. I możemy właśnie wyróżnić takie cztery podstawowe typy danych. Przede wszystkim mamy liczby całkowite, czyli będziemy je nazywać integerami. Możemy sobie w nawiasie napisać, że to jest int. I to będą takie liczby na przykład jak minus 123, albo na przykład 12, albo 1, 2, 3, 4, ale również to mogłaby być liczba bardzo, bardzo duża. Na przykład 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i tak dalej, ponieważ w Pythonie dzieje się tak, że liczba typu integer może być tak duża, jak dużą macie pamięć w komputerze. Czyli tak naprawdę oznacza to tyle, że ta liczba może być niewyobrażalnie wielka. Ale oczywiście nie nieskończona. I co jeszcze mamy? Mamy na przykład liczby ułamkowe. Liczby ułamkowe będziemy nazywać floatami. I tutaj możemy podać takie przykłady jak minus 12,5, na przykład 0,05, albo na przykład 44, i tam parę miejsc po przecinku. Pamiętajcie, że w programowaniu zawsze, ale to zawsze w liczbach ułamkowych, tutaj tą część ułamkową będziemy oddzielać od części całkowitych za pomocą kropki. Przecinek służy do oddzielenia argumentów albo osobnych właśnie elementów, ale w liczbach ułamkowych zawsze stosujemy kropkę. Mamy jeszcze wartości tekstowe, mają one typ string. Są to wszystkie litery, słowa, zdania, na przykład Legnica albo na przykład Asia. I tutaj zauważcie, że takie wartości tekstowe będziemy zawierać albo wewnątrz cudzysłowu, czyli podwójny tutaj cudzysłów, albo wewnątrz apostrofu, czyli pojedynczych kreseczek. W Pythonie nie ma znaczenia, których użyjemy, tutaj działa to dokładnie tak samo. I czwarty typ są to wartości logiczne, czyli będzie to bool. I tutaj wartości te są podstawą działania każdego komputera, określają one prawdę lub fałsz. Czyli tutaj mamy do wyboru jedną z dwóch wartości i to będzie pisane z wielkiej litery albo true, albo false. I to są takie właśnie cztery podstawowe, fundamentalne typy danych w Pythonie, które pozwolą nam wykonać bardzo dużo interesujących projektów.